No moi drodzy, muszę powiedzieć i w sumie troszeczkę się pochwalić, że obecnie film nagrywam na moim tacierzyńskim tak naprawdę, bo zostałem tatą. Jako że ten kanał i wy widzowie jesteście naprawdę wielką częścią mojego życia, to uznałem, że naprawdę chcę o tym tutaj też powiedzieć. No bo ostatnimi czasy tych filmów nie jest za dużo, a to jest właśnie między innymi powód, między innymi głównie powód. No bo kto ma dzieci albo bardzo młode rodzeństwo, ten wie, jakie to czasem może być wymagające, niemniej jednak mega szczęśliwe. No ale uczucie niesamowite, więc szczęśliwy, ale delikatnie zmęczony przychodzę do was z jednym z możliwie z ostatnich odcinków z serii drogich draftów z FIFA 23. Dlaczego? Gdyż pojawiły się faktycznie nowe, niesamowite karty, do których zaraz sobie nawiążemy, ale inne, na przykład nasz taki typowy pick RONALDINHO już nie jest warty 15 milionów i to jest ta wielka zmiana, tylko już jest 11,5 miliona warty. GULLIT, który był przez długi, długi czas warty 15 milionów, jest już warty tylko 9. Więc jeżeli w tym odcinku udałoby nam się pobić rekord, to karty, które zobaczymy, będą naprawdę niesamowite, ale zapraszam Was serdecznie na to, na policzenie troszeczkę draftów w nowym evencie Shapeshifter. No to ja wchodzę oczywiście w draft, zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was też do subskrybowania kanału. Teraz materiałów było niewiele i być może jeszcze przez jakiś czas mogą nie być aż tak regularne, ale jak tylko wszystko sobie uregulujemy w sprawach życiowych, prywatnych, tych mega ważnych, to oczywiście materiały te klasyczne moje będą się pojawiać częściej. Dobra, zaczynam od formacji 4-3-3 ofensywnie, nie ma co też tutaj za bardzo szaleć. No i <laughs> moi drodzy, zaczynamy od najdroższej obecnie karty w grze. Czy może być piękniejszy start na przywitanie, a być może na też ostatni odcinek? Nie może być. Pele, czy on dzisiaj zmieni wszystko? Zaczynamy oczywiście, wartość jego obecnie to jest 12 milionów. Ale my tu nie kończymy, bo jeszcze jest parę drogich kart do trafienia, ale start jest niesamowity. No i tak, mamy Mbappe, ale Mbappe bym nie brał. Cristiano Ronaldo też ma lepszą wersję. Pato, więc zabierzmy sobie Pato, bo ładnie wygląda, bo Brazylijczyk, no ale tak naprawdę, dobra, idziemy tutaj, no to zbierzemy Salaha, jako że karta wydaje się najdroższa, tutaj jest karta Team of the Season 96, bez dwóch zdań, drogo jest. Z tych tutaj zestawień Barella. Szczególnie, że De Bruyne może mieć lepsze karty, w tym oczywiście Team of the Year, więc nie będziemy na razie go tutaj za bardzo ruszać. Musiala oczywiście, fantastyczny zawodnik, ale nie potrafić wygrać z Polską. No do meczów reprezentacji jeszcze dzisiaj nawiążemy po tym drafcie, ale na razie zajmijmy się tym, co się tutaj dzieje. Renato Sanches, też mam go w składzie, z Goretzką są też. No i Renato Sanches nadal, pomimo niższego wiele overalla niż Goretzka, jest droższy, bo 1,5 miliona warta karta. Piękna, piękna sprawa. No tutaj muszę wybrać Walkera, bo uważam, że jest najdroższą kartą, znaczy jest najdroższą kartą w tym momencie. Tutaj nikt, moi drodzy, to nie są wybory, które nas satysfakcjonują. Tutaj też nie ma nikogo, kto by za bardzo nam tutaj pomieszał, więc ławka rezerwowych będzie dla nas ultra, ultra ważna. De Ligt, oczywiście kartę sobie Team of the Season bierzemy dużo, dużo fajnych kart sypie.
Natomiast nie jakichś mega drogich. No ale moi drodzy, ten oczywiście Pele, no szukamy RONALDINHO, jak będzie Pele i RONALDINHO, to będzie piękna sprawa, ale oczywiście tego Neymara to my z pocałowaniem ręki bierzemy. Co prawda już 8 milionów warty nie jest, ale nadal są to ogromne, ogromne pieniądze. Eusebio, proszę bardzo, 94. Jak ja widzę takie karty, to aż się cieszę, aż się raduję, bo wiem, że będzie bardzo ciekawie. W ogóle wiem, że dodali te karty, to są wyróżnienia Team of the Season, ale czy one się różnią od zwykłych? No jest troszeczkę droższe od swojej zwykłej wersji Ter Stegen, ale Marcus Llorente oczywiście jest tutaj przez nas wybrany, a my idziemy dalej i tutaj Bergkamp. No dobrze, musi być Bergkamp, no bo kto by inny w tym zestawieniu mógł do nas tutaj trafić. I tutaj nikt, tego sobie zabierzemy, ale nie trafią do naszego składu, to na pewno. No i tutaj wyhamowaliśmy delikatnie, czy jeszcze na sam koniec i jakieś mocne uderzenie. Nie ma Bergwijn, dobra, dobra, moi drodzy, jeszcze zobaczmy, jeszcze jest szansa na coś? Chyba to był koniec, chyba to był koniec najdroższych zawodników. O, już i teraz czuję, jak będzie to, o ja, tak, tak, no to, <laughs> no nie, no nie, no moi drodzy, to zakończyliśmy fatalnie, ale dajcie mi chwilę, ja to policzę, bo mamy naprawdę parę fenomenalnych trafień. No i zaczynamy bardzo ciekawie, bo pomimo tego, że trafiamy Pele, najdroższą kartę w grze i parę innych naprawdę wybitnych trafień, to jest 26 milionów 117 tysięcy. Więc powoli, powoli mam wrażenie, że te ceny, no czy widzimy, że one spadają. Będzie o rekordy ciężko, ale walczymy do samego końca. Czas na drugi draft, ale zanim to, moi drodzy, mamy taką ostatnią drgawkę emocji piłkarskich, gdyż właśnie ruszałem eliminację do Euro. Polska będzie oczywiście walczyła z Mołdawią. Ale nie tylko i postanowiłem na moim kuponiku na Betclicu oczywiście postawić faworytów absolutnych. Nie mało, bo aż 9 na to, że wygrają swoje mecze. I tak oto, według mnie, mecze wygrają swoje. Polska wygra z Mołdawią, Belgia wygra z Estonią, Norwegia wygra z Cyprem, Węgry wygrają z Litwą, Portugalia wygra z Islandią, Słowacja wygra z Liechtensteinem, Albania wygra z Wyspami Owczymi, Serbia wygra z Bułgarią i Bośnia i Hercegowina wygra z Luksemburgiem. Wiem, dużo, ale wydaje mi się, że to są całkiem ciekawe wybory. No i po prostu kuponik dla dobrej zabawy. Moi drodzy, oczywiście, tak jak mówiłem, wszystko jest na Betclicu, na którym jeżeli jeszcze nie macie konta, to serdecznie zapraszam Was do założenia go z kodem JCOB. Macie wtedy freebet do 200 zł w przypadku przegrania waszego pierwszego postawionego zakładu, ale przypominam, że jest to tylko oferta dla osób pełnoletnich. Także jeżeli jeszcze nie macie konta, macie 18 lat, no to serdecznie zachęcam do założenia go. Pamiętajcie jednak, żeby grać odpowiedzialnie i żeby traktować to zawsze jako zabawę, a nigdy sposób na stały zarobek. Przypominam jeszcze raz, kod JCOB. No dobra, wracamy do draftu. No dobra, czas na draft numer 2, a jeszcze jedno sobie przypomniałem. Moi drodzy, jeżeli właśnie macie już konto na Betclicu i chcielibyście zgarnąć jakieś freebeciki, to wyślijcie mi na mojego maila jacobplay@gmail.com najciekawsze wasze kupony wygrane z czerwca. Trzy według mnie najciekawsze nagrodzę freebetami 50-złotowymi. Brzmi fajnie? Mam nadzieję, że tak, na odcinku, który będzie jeszcze w czerwcu. No ale oczywiście też wyślę, wiadomo, że ktoś wygrał, więc warto próbować, nawet jeżeli odcinki nie zawsze regularnie oglądacie. Dobra, zaczynamy od Kantona oczywiście, ale tutaj większych dobrych trafień nie jest. Na LS No wcześniej był Pele, teraz mamy no legendę Rashforda oczywiście, no musi mieć wyższy overall też w przyszłej, no już nie FIFA, tylko w EAFC, co to w ogóle jest? Halo, przepraszam bardzo. Co? To jest najdroższy draft? Żebym ja tu przez przypadek najtańszego draftu nie zrobił. No nie, no nie, moi drodzy. Przecież to jest jakaś porażka. No jest Benzema, ale ten Benzema nie jest nic przecież warty w tym momencie. Ten draft chce nas pokonać. Llorente, wracasz, znowu do tego zespołu trafia, jest jego lepsza wersja oczywiście dostępna. No nie możemy tak iść. Ja się ośmieszam w tym momencie. To jest pierwsza jedenastka naszego <laughs> próby najdroższego draftu. No to ławka rezerwowych, o ile nie napiszę jakiejś historii fenomenalnej, to będzie ciężko, będzie naprawdę ciężko. Di Maria, jest Modric, no ale no co to w ogóle jest? George Best, chyba to jest nasze jedyne wyjście w tym momencie. Eusebio, okej, Eusebio jest zawsze spoko, Eusebio to chciałbym mieć w składzie. Bez dwóch zdań, znaczy mam, ale nie w tej wersji. Tutaj nieważne, bo i tak ich nie wybierzemy, chociaż może nawet będziemy musieli wybrać, bo to wygląda po prostu fatalnie. Wygląda to po prostu fatalnie. Hierro, niech będzie jeszcze nasz, proszę tutaj, jakiś zawodnik shapeshifter. No nie, moi drodzy, ja to podliczam, ale przechodzimy od razu do trzeciego. Proszę, zapomnijmy o tym drafcie. 6 milionów 425 tysięcy i to jest chyba najgorszy draft, jaki zrobiłem w tej serii. Idę dalej do trzeciego. Okej, w końcu formacja, która naprawdę mi się podoba. 3, 4, 2, 1 i tutaj zaszalejmy, zaszalejmy. Okej, Sokrates. Ja ceny tych shapeshifterów muszę sprawdzać. 600 tysięcy, no mogło być lepiej, ale okej. Zaczynamy sobie, niech będzie. No ale Gullita sprawdzać nie muszę. Nie muszę sprawdzać tej karty, już nie jest warta aż tyle co wcześniej, ale ta jedna karta przebija nasz cały draft poprzedni. Niech to będzie troszeczkę też pokazanie, jak jest źle. <laughs> Okej, mamy Puskasa. No i teraz na lewej pomocy raczej nie ma kogo tutaj wrzucić ciekawego, więc to odpuszczamy. Na prawej to samo nie, no Beckham jest urodzinowa, znaczy Toty ikona, no ale nie. Środek pomocy, kto tutaj może być? Luka Modric, Luka Modric i przechodzimy do oczywiście obrony. W obronie będziemy mieli same złote karty, czy nie? Nie. No ale też niewiele ciekawego innego się tutaj dzieje, nie czarujmy się. Niech będzie Nesta, bo podoba mi się po prostu, jak wyglądają te karty ikon. Nie ma to jednak najmniejszego znaczenia. Przechodzimy na ławkę rezerwowych i tu może się coś podziać. No jeżeli mamy tego Pele, chętnie bym zobaczył. On się tylko na chwilę pojawił. To jest niesamowite, jak Van der Sar trzyma swoją cenę, no bo jest po prostu kluczowym zawodnikiem nie jednego składu. No jego wersja oczywiście Team of the Year. Niech będzie tak Ake, bo i tak to są zawodnicy. Uuu, Fernandes, no nie no, fenomenalna karta. 2,5 miliona więcej niż Nkunku oczywiście, no taką kartę to bym chętnie przygarnął do swojego składu, ale prosto na pewno nie będzie. No i już jest lepiej niż było, więc się rozkręcamy ponownie. Fredzik, bo z Manchesteru. Tu nie ma naprawdę znaczenia. To tutaj naprawdę nie ma znaczenia. Takie wybory to są żadne wybory. Niekiedy staramy się zrobić najdroższy draft. No właśnie, do samego końca same złote karty. No to jest wow. Dobra, ustawmy to. No i mamy wyniki, parę ładnych kart, ale nie jest to jakiś wynik fantastyczny. 14 milionów 712 Tysięcy. GULLIT to oczywiście jako karta najlepsza. Te ceny chyba już kiedyś nie wrócą. Te piki, gdzie mieliśmy po 40 parę milionów, to były te najlepsze, najlepsze czasy. Ale mówię, do samego końca zobaczymy, jakie najlepsze ułożenia nam się uda zrobić. Będzie GULLIT, TOTY i Pele, Shapeshifter. Czemu nie? Jeszcze RONALDINHO przecież może być. No ale słuchajcie, jeżeli by się okazało, tutaj możemy sobie 4, 3, 3, niech będzie to. Jeżeli by się okazało, że trafilibyśmy Pele Shapeshiftera, no ale go pierwsze trzeba trafić oczywiście. Do tego oczywiście Gullita i RONALDINHO. Wiem, szanse są małe, ale trzeba na to liczyć. Neymar, no to wtedy mamy szansę na jakiś oczywiście rekordzik. No ale na razie tylko raz Pele nam się pojawił, raz GULLIT nam się pojawił, a RONALDINHO jeszcze nie widzieliśmy, więc że pojawi się wszyscy w trójkę, trzeba liczyć na to, ale na razie szanse są małe. Tak jak małe są szanse na tutaj lepszy draft chyba, co? Ach, te złote karty, jak ja lubię na nie patrzeć. Same złote karty. Czyżby kolejny draft, który absolutnie nie zaspokoi naszego tutaj chęci drożyzny? Ani jednej drogiej karty. Może Vini jest drogi, ale... O, i on! Jest i on po raz pierwszy. Mamy już w takim razie trafionych wszystkich, jeżeli chodzi o te najdroższe karty zawodników. Piękna sprawa, co prawda, no i to on się wybije. Nie będzie to najgorszy draft, to zdecydowanie nie w tym momencie, bo mamy już takie karty, które nam tutaj pomagają, aczkolwiek znikąd pojawił się nam, to wiecie jak możemy zrobić. W składzie głównym pojawia się Pele Shapeshifter, na ławce pojawia się RONALDINHO, a na rezerwie pojawia się GULLIT i mamy piękną sprawę. No muszę powiedzieć, jak na obecne warunki, 20 milionów 251 tysięcy nie jest złe, no i przede wszystkim co mnie cieszy, trafiliśmy RONALDINHO Team of the Year. Najlepsze karty odhaczone, idziemy do piątego draftu, gdzie trafiamy wszystkich naraz. Taka jest prawda Jacoba. No dobra, to lecimy 4-3-3 ofensywnie i szukamy wiadomo kogo, tak jest Pele Shapeshifter. Mamy go i teraz. Teraz, no tutaj GULLITA nie będzie. No mogliśmy się domyślić. Ale ten Lacazette niczego sobie, jeżeli chodzi o cenę, czyżby wielki powrót. Mamy też Beścika w wersji oczywiście urodzinowej. Piękna sprawa. No i teraz przechodzimy, ławka rezerwowych będzie kluczowa, tak jak mówiłem. Ławka rezerwowych będzie kluczowa, w której będziemy trafiać RONALDINHO oraz GULLITA, więc poczekajcie. To wszystko jest zapisane w gwiazdach. Okej, Hakimi, fajnie, fajnie, zawsze pięknie widzieć takiego prawego obrońcę. Hernandez, oczywiście i bramkarz, bierzemy sobie Ter Stegena jako że najdroższy i teraz. Teraz 5 wyborów, żeby trafić RONALDINHO albo GULLITA, na spokojnie. Jest Messi, też nie będę narzekał na tego zawodnika. A nikt tutaj nam nie odpowiada za bardzo. I może w tym momencie Karim Benzema, no jest okej. Jedna z pierwszych kart tutaj ofensywnych. Dobra, no i chyba będzie ciężko, moi drodzy. Chyba będzie ciężko, żeby tutaj coś trafić dobrego. No a no RONALDINHO jeszcze, żeby przynajmniej rekordzik obecnego. Czy jest szansa na rekordzik obecny? No to jest dobre pytanie. Jeszcze coś tutaj możemy trafić, ale niestety nie jest to nasz brazylijski. W ogóle rzadko tutaj Ronaldo Nazario de Limy, nie? Widać w tych wyborach. Ciekawa sprawa. I na koniec zawsze złote karty.
Popatrzcie się, zawsze złote karty na koniec. No powiem szczerze, troszeczkę mało. Wydawało mi się, że z tego draftu wyciągniemy o wiele więcej, 18 milionów 116 tysięcy. Oprócz Pele nie było aż takich wielkich bangerów. Idziemy do drugiej części dzisiejszego odcinka, czyli kolejne drafty przed nami. Ja nadal liczę na przynajmniej dwie karty, no 30 musimy przynajmniej raz przebić. Okej, dobra formacja to jest podstawa też dobrej tutaj, dobrego wyniku. Chyba że trafia się takie karty, no to wtedy jest problem. Dobra, lewa pomoc i tak jest najgorsza w tym wypadku, więc niech ojeju. O wow. Okej, Gullit, witam bardzo serdecznie. Prawa pomoc? Środeczek. Zielińskiego, bo jest po prostu Polakiem. Ja nie chcę patrzeć na te złote karty, które mi się trafiają, na te słabe karty, które mi się teraz trafiają. Co tu się dzieje? Jak ja mam na to odpowiedzieć w ogóle? Trafiamy jedną taką mega mocną kartę, a później jest cisza, Puskas, okej, bierzemy go, teraz. O, Van Dijk i Musiala, kto jest droższy? Jednak Van Dijk, ta karta jego wygląda przekozacko i jest mega droga jeszcze, więc oczywiście go sobie wybieramy. Tu będzie minimalnie droższy jest Nkunku, no a my mamy Pele Shapeshiftera, o to chodzi, moi drodzy, czy jest szansa? No mamy rekordzik, to na pewno, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, ale jakby to był jeszcze RONALDINHO, uwaga. Uwaga, uwaga, ta RONALDINHO. Neymarito jest, Neymarito sobie wybierzemy, oczywiście jest jeszcze Cafu, to sobie jego wybierzemy, no parę groszy powinno tu wpaść. Mendesza sobie zabieramy, no i oczywiście układamy to wszystko. No chyba się troszeczkę pośpieszyłem, że będzie to rekord. 24 miliony 572 tysiące, a wygląda to na draft o wiele, wiele droższy. Brakło mi chyba takiego Neymara w wersji Team of the Season, nie? No dobra, rozkręca się to, słuchajcie, rozkręca się to, czas na draft numer 7. Tym razem bez jakichś wyjątkowych formacji, ale 3, 4, 3, 2, 1 może być. Może być... O, wiecie co, biorę Hernandeza, bo przynajmniej mogę sobie go wrzucić na ławkę rezerwowych, chociaż ta ławka rezerwowych czasem potrafi mieć naprawdę fenomenalne trafienia, w przeciwieństwie do tego, co jest tutaj. Dobra, Ibrę sobie zabieramy, bo fajna karta. Benzema bardzo często w tej formacji występuje tutaj. Trzeba to powiedzieć. O, i Long Neck Guimaraes. Niech będzie, niech będzie. Oczywiście Valverde. Moi drodzy, tu jest dobry akurat Ferdinand, ale jesteśmy skazani na porażkę. Słabe karty są tutaj na prawo i lewo. Militao też fajny wybór. Dobra, może coś się z tego gdzieś tam urodzi. No ale tu musi być ławka rezerwowych naprawdę przepotężna. Uuu, Bellingham. Bellingham jest bardzo dobrym wyborem i z przyjemnością go oczywiście sobie tutaj zabieramy. Piękna sprawa, GULLIT! Okej. Czy coś jeszcze Jazyna urodzinowy? Piękna sprawa, bierzemy. No, tutaj może się coś jeszcze stać, czy tak nie do końca. Niech będzie Davis i chyba to jest Van Persie. Ładnie wyglądający, ładnie wyglądający. Bierzemy go oczywiście sobie. Makelele, no tu już nie, no teraz już nie. Natomiast muszę przyznać, że bardzo ładne karty, bardzo ładne karty finalnie, więc chętnie to policzę. Może nie będzie najdroższy, ale ciekawy. Okej, nie jest najdroższy do draft, ale 19 milionów 859 tysięcy nam wyszło. To, że Ibra trzyma dalej tą niesamowitą cenę, to jest dla mnie Coś pięknego, naprawdę. Niech mu się darzy. Dobra, idziemy w takim razie, moi drodzy, do draftu numer 8. Za każdym razem trafialiśmy, oprócz może draftu drugiego, który był po prostu fatalny, jakąś dobrą kartę RONALDINHO, Pele, GULLITA, więc ja tu jeszcze liczę na coś ciekawego. No ale do tego, żeby coś zrobić tutaj, potrzebujemy jakiejś dobrej formacji, której tutaj w ogóle nie dostajemy. Ajajaj, dobra, 5, 2, 2, 1, niech będzie. Georgie Best, co poszło źle? No poszło na razie źle parę rzeczy, których, no tego Winiego bym... Wiecie co, nie biorę Winiego. Nie biorę Winiego, bo jego można zawsze trafić w naprawdę fenomenalnej innej wersji. O, tutaj oczywiście Vieira, to jest fajnie, pierwszy raz go widzimy. No ale potem zaczyna być nieciekawie. Złote karty. Jeżeli będę miał możliwość wybrania złotej karty, to przysięgam, że wybieram, bo chcę tylko zobaczyć absurd tego wszystkiego. Lucio, najlepszy obrońca w tej Fifie, naprawdę. To jak się nim gra, to jest po prostu piękna sprawa. Co prawda ja mam jego trochę gorszą wersję, no ale i tak jest niesamowity. Niesamowity, a tutaj Van der Sar bez dwóch zdań jest droższy niż Courtois. Dobra, ławka rezerwowych. Musimy tutaj czymś podbić, bo to na razie jest wstyd. No i GULLIT jest zwykły, ale ja go nie wybieram. Jeżeli jest szansa na toty, ja nie wybieram gorszej wersji. No właśnie, bo wtedy przychodzi GULLIT z powrotem i już mamy lepszą wersję, prawda? A teraz jeszcze proszę RONALDINHO albo Pele, proszę bardzo. No i nie dostałem. Tu jest Yaya Toure, w ogóle dawno go też nie widziałem, a wybiorę go sobie, aczkolwiek i tak do składu nam za bardzo nie pomoże. Jest Eusebio, bardzo ładnie. No i nic chyba poza tym. Bellingham, o, to jest dobry wybór na koniec. To jest dobry wybór na koniec, zdecydowanie, jeżeli mają być takie wybory, to jestem za tym. No i oczywiście złote karty na koniec muszą być. No popatrzcie, ile mam złotych kart tutaj. To jest aż niewiarygodne. Bardzo podobny wynik do tych poprzednich, 20 milionów 547 tysięcy. GULLIT znowu zrobił mega robotę. Vieira też fajnie go widzieć po raz pierwszy i Lucio. Ale idziemy dalej, szukamy niestety nieustępliwie drogiego draftu. No dobra, przedostatni drafcik, a formacje, które nam za bardzo nie odpowiadają. Zobaczmy w takim razie, liczyłem troszeczkę na inną kartę tutaj. W wersji Toty, więc wybierzmy sobie, nie, lewego skrzydła na pewno nie będziemy zajmować, niech to będzie ten SPO, bo tutaj na tych lewych skrzydłach jest dużo do trafienia. Aha, no tak, chyba że masz szczęście do złotych kart dzisiaj. No to ciężko inaczej, żeby było. Okej, mamy Van Persiego, ciekawa karta na prawym skrzydle. Uuu, Van Dijk, on jest dużo, bardzo dużo warty. Wiem o tym. Chyba ponad 4 miliony nawet, więc fajnie go widzieć. Tutaj Roberto Carlosa oczywiście sobie wybieramy. No i teraz zwalniamy znowu, widzę. Araujo niech będzie, potrzebuję tutaj pięknych trafień. Dobra, ławka rezerwowych. To jak wygląda pierwsza jedenastka to jedno, to jak wygląda ławka rezerwowych to jest decydujące. No i Mekambe, którego dawno nie widziałem tutaj. No, z Van Dijkiem Mekambe, jakiś GULLIT jeszcze jeden. Albo Fernandes też może być. Bardzo ładna karta tutaj. Oj, oj, oj. Toko Ekambi ładnie wygląda, więc go sobie po prostu zabierzemy. A tutaj Lucio, oczywiście. Natomiast sam Mekambe nam niewiele daje, bo to nie będzie drogi draft, jeżeli Cristiano Ronaldo się nie pojawi i pojawił się Cristiano Ronaldo, więc coś tam może uda się z tego ugrać. Touré w tej wersji o wiele lepszej, co nas cieszy. Veron niech będzie, aczkolwiek on i tak się nie dostanie. Tomori niech będzie.
No i mamy jeszcze Mendesa na sam koniec. Ciekawy draft, bardzo ciekawy draft, dużo ciekawych nowych trafień, więc poukładajmy to. No i muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o różnorodność tego draftu, to jest najlepszy pod względem całego odcinka, bo jest po prostu mega fajny, fajnie wygląda, prawda? No ale Mbappe to ty najdroższy, oczywiście, w sumie 24 miliony 19 tysięcy, Van Dijk prawie 5 milionów. On musi na tej defensywie chodzić jak głupi, naprawdę. Uwaga, uwaga, nasz pierwszy draft był naszym najdroższym draftem. Czy 10. będzie w stanie klamrą pobić pierwszego? Zobaczmy. No dobra, tylko poprosiłbym o formacje, których niestety nie dostałem, więc będzie pobić rekord jakikolwiek bardzo ciężko. No ale kto wie, kto wie. Może akurat Gullity i tak inne karty się potrafiają i będziemy mogli to zrobić, tak? No to lecimy. Griezmann, bardzo ładna karta, bardzo fajna karta. Znowu jest Mbappe, no ale jest warty 3 miliony, ale tu jest jeszcze tyle wersji Mbappe do trafienia, słuchajcie, że odpuszczę. Messiego też odpuszczę, bo wierzę, że możemy, jeżeli chcemy walczyć o najwyższe cele w tej serii, no to musimy mieć szczęście też wtedy, żeby trafiać te najlepsze karty. No dobra, Modric fajnie, tu Goretzka najdroższy, Vidic, nadal bardzo chciałbym mieć te karty w klubie, ale się jeszcze jej nie dorobiłem, niech będzie tak, niech będzie tak. No i ta ławka rezerwowych teraz, panie i panowie. Vini 92, fajnie, urodzinowy, natomiast on nam nie daje aż tyle, więc szukamy dalej, szukamy dalej. Złote karty, jak widzę, to chce mi się wybrać Benzemę, no dobra. No jest Nkunku, jest ładna karta, ale moi drodzy, zapowiada się, że to może być nie aż tak drogi draft, <laughs> bo nie mam żadnej karty takiej bangerowej, niestety, która by mi tu mogła od razu podbić wartość. No moi drodzy, i koniec mamy kiepski. 8 milionów 677 tysięcy. Najlepsza karta to Nkunku, to wyróżnienie. Tutaj chyba trzeba też postawić taką klamrę pewną, jak jeszcze odcinki pewnie kto zrobi droższy draft się pojawią, bo mamy jeszcze parę osób, których wy mocno sugerowaliście w komentarzach. Jak tylko uda mi się zebrać troszeczkę czasu i z nimi powalczyć, to na pewno to wrzucę. Natomiast odcinków solo, jeżeli chodzi o bicie rekordów, chyba sensu już nie ma co robić, bo ten rynek FIFA, ta wartość tych zawodników powoli leci na łeb na szyję i chyba tak to trzeba określić. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się i tak podobało. Przypominam, podsyłajcie swoje najlepsze kupony, najfajniejsze, najciekawsze z czerwca. No a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, cześć i do usłyszenia.